Cześć macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dziś pokażę Wam przecieki overali w EA Sports FC 24. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję kanał, aby nie przegapić odcinków na kanale. Zaczynamy. Lewy 91, więc będzie mieć taką samą cenę, jaką ma w FIFA 23. Kane 90, więc dostanie upgrade o 1. Salah 90, czyli będzie miał taką samą cenę, jaką ma w FIFA 23. Haaland 91, więc dostanie upgrade o 3. Ruben Dias 89, więc dostanie upgrade o 1. Messi 90, więc dostanie downgrade o 1. Mbappé 91, więc będzie mieć taką samą cenę, jaką ma w FIFA 23. De Bruyne 91, więc będzie mieć taką samą cenę, jaką ma w FIFA 23. No to tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie, miłego dnia. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć!